Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak dodać hashtag do waszego filmu na YouTube. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarzy. Chcemy dodać hashtag na YouTube. Wchodzimy sobie na nasz kanał, klikamy sobie w YouTube Studio. Okay. I następnie wchodzimy w Content, w nasze filmy. Wybieramy sobie film, w którym chcemy dodać hashtag. Okay, więc to będzie na przykład tak. I teraz hashtagi można dodawać kiedyś, w jakim miejscu się chce, na końcu, na początku. Teraz, żeby dodać hashtag, klikamy sobie na klawiaturze Shift plus 3, Shift i 3 jednocześnie i tworzy nam się hashtag. I teraz możemy dodać nazwę hashtagu taką, jaką chcemy, obojętnie. Maksymalnie można dodać, znaczy maksymalnie 5 hashtagów, więcej nie, bo YouTube tak czy siak ignoruje to. Coś tam, coś tam jeszcze. Nie pamiętam, trzeba przeczytać. Więc zawsze ja daję 3, maksymalnie 4. I hashtagi pomagają Wam zidentyfikować także Wasze wideo, pod jakim to jest, pod jaką kategorię. Wiecie, że łatwiej było znaleźć. Czyli miniaturka, takie rzeczy. No różne wymysły w zależności od tego, o czym robicie filmik. Nie wiem, czego to war, inne rzeczy. I teraz możecie dodać na przykład, jeżeli macie wiele podobnych filmów, to możecie dodać sobie na raz, klikając, oznaczając filmy i będziecie mieli opcję taką jak edytuj. Klikacie w opis, możecie ustawić dodaj na początku, dodaj na końcu, no replace all, nie wiem, remove usuń. I wtedy możecie sobie dodać i będziecie mieli od razu we wszystkich hashtagi, w wszystkich filmach hashtag jednocześnie. Ok. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jak co, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. O, jeszcze możecie ustawić sobie, że będziecie mieli hashtag od razu jak wrzucicie filmik. Czyli wrzucacie filmik, to od razu będziecie mieli opis, na przykład hashtag z hashtagiem. Czyli wchodzicie w ustawienia, ustawienia domyślne, wrzucania filmów, no i tutaj będziecie mieli podstawowe informacje, co robicie. To tyle w tym filmiku. Dzięki za uwagę. Możecie ustawić łapę w górę, zaobserwować kanał, udostępnić, napisać komentarz i cześć, pa pa.